Naprawdę, to był dla mnie happy czas, szczęśliwy. Myślę, że bardzo dużo wniósł do mojego wnętrza. Serdecznie wszystkim dziękuję, bo bardzo dobrze się czułam w waszym towarzystwie, w waszym klimacie.
Za tę energię, to wszystko mnie też ujęło. Widzę cząstkę siebie w każdej z Was po części.
No, bardzo fajna atmosfera właśnie tutaj z dziewczynami. Ja czułam, jakbym znała wszystkie po prostu od początku.
Ja jestem pełna wdzięczności, pełna pod wrażeniem, przede wszystkim pod wrażeniem tego, co się tutaj zadziało przez te ostatnie dni, co zadziało się ze mną.
Kawał dobrej roboty.
I piękne są takie wyjazdy, właśnie ta energia, że można porozmawiać z kobietami, że widzisz, że nie tylko ty masz takie problemy, a i podobne, a niektórzy mają takie same, że się dzielimy tym.
Ja doświadczyłam, nie da się tego powiedzieć słowami, naprawdę. Nie umiem <laughs> tego opisać, co. To jest takie cudowne uczucie, to, które jest wewnątrz nas od urodzenia, kiedy wiemy, że się z tym rodzimy, ale potem gdzieś zapominamy.